Cześć, witam Was bardzo serdecznie i w tym odcinku zajmiemy się podstawami modu Sezon. Jeżeli słyszałeś o tym modzie lub zainstalowałeś sobie tego moda, aby pograć w realistyczne tutaj realia, no to możesz mieć problem z ogromem tutaj wiedzy, której trzeba na początku przyswoić. Moim zdaniem sprawia to odrobinę trudności, ale tylko i wyłącznie na samym początku. Przejdźmy więc najpierw może do kalendarza. I kalendarz to jest taka bardzo fajna i ciekawa tabela. I wszystko zależy od tego, ile dni sobie sezonu ustawimy. Ale w każdym bądź razie każdy sezon trzeba podzielić na 4 sezony. Pierwszy sezon, czyli wiosna, drugi sezon lato, trzeci sezon to jest jesień i czwarty to jest zima. Jak widzisz, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 i 1, 2, 3. To jest ustawienie sezonu na 3 dni. Możesz sobie ustawić sezon na 9 dni i wtedy wiosna będzie trwała 9 dni. Lato też będzie trwało 9 dni, jesień tak samo i zima wciąż 9 dni. Co oznacza to tak naprawdę w praktyce? Przede wszystkim na wiosnę w ciągu tych 9 dni możesz siać, ale okres żniw jest dopiero w późniejszym czasie, czyli zazwyczaj w lecie i w jesieni. Oczywiście zależy jeszcze od danej uprawy, ale skupmy się na przykład na pszenicy. I pszenicę możemy posiać w ciągu tych 9 dni, jeżeli oczywiście to jest nowy save, nowa gra, chyba że zresetujesz sobie swój stary save i będziesz miał wtedy reset, no to można powiedzieć, że będzie wszystko i tak jakby od nowa, bo teoretycznie twoje uprawy powinny uschnąć, ale pomijajmy już te save'y. Chodzi o to, że tak, jeżeli chcesz jak najszybciej sobie rozwinąć już te gospodarstwo, to nie możesz od razu na początku zająć sobie 9 dni. Jakiś motor tu przyjechał. Teoretycznie możesz, ale wtedy będziesz musiał więcej czasu poświęcić na pracę. No, jeżeli ja mam gospodarstwo, które dopiero rozpocząłem i nic się tutaj nie dzieje na nim, no to trochę słabo będzie, jeżeli ja od razu dam sobie na przykład, o nie wiem, 24 dni, tak? Bo pomyślmy o tym, że 24 dni ma wiosna i 24 dni ma lato, to dopiero tutaj jest 16, 41 dnia <clears throat> 41 dnia dopiero będę mógł mieć okres żniw. Dopiero wtedy będę mógł zbierać te zasiane na przykład zboża. Pszenicę, jak widzisz, możemy w ciągu tych 24 dni sobie posiać. Z jednej strony fajnie, bo możesz sobie dać szybkie tempo gry, siać, nawozić, używać wapna i tak dalej. Ale jeżeli na początku masz mało kasy, no to nie polecam gry na pewno na takiej dużej ilości dni w sezonie. Spójrzmy na przykład na początku, jeżeli ja sobie wziąłem od razu krowy, no to nie mogłem im skosić trawy, więc siano musiałem na przykład kupować. I to gdzieś tam jednak jest fajne, ale też ograniczające. No, w przypadku 3 dni to nie jest wielki problem, ale dajmy sobie na przykład na 12 dni. No i spójrzmy, ile dni musimy czekać. Jak widać, tu są 4, tu 4, tu 4. 12 dni musimy czekać, żeby móc skosić siano, trawę i ta trawa tak naprawdę tylko będzie pokarmem, bo nie będzie sianem. Więc tutaj musi jeszcze to oczywiście wyschnąć, a żeby to schło, to też musimy spojrzeć na pogodę i wtedy tutaj będzie jeszcze więcej informacji takich potrzebnych, żeby dowiedzieć się, czy na pewno to siano mi wyschnie, bo jeżeli będzie kiepska pogoda, to ja będę tak naprawdę kosił trawę, która będzie schła kilkanaście dni, więc tutaj trzeba się naprawdę zastanowić. Oczywiście można sobie to w każdej chwili zmienić i można sobie tutaj zmniejszyć sezon, jak się to po prostu żywnie podoba. Ja na samym początku użyłem 3, później będę grał na 6, ale sądzę, że 9 to będzie też taki właśnie optymalny i tak samo mówią o tym twórcy tego moda. Kolejna sprawa, którą chciałbym jeszcze tutaj omówić, to jest tutaj informacja właśnie odnośnie, już sekunda, dobra, odnośnie tego naszego tutaj, jak widzicie, chuda, że tak powiem. Chmurka, no to wiadomo, pochmurnie. Czasami jeszcze tam się pojawia taka inna ikonka, na przykład taka roślinka z deszczem, z kropelką, to znaczy, że jest zbyt mokro, więc no i nie możemy na przykład, nie możemy jeszcze zbierać żniw. Zazwyczaj ona się pojawia po deszczu przez tam 1-2 dni. Wszystko zależy też, jak długi jest wybrany ten sezon. No, kolejne ikonki dwie, to czyli 2 stopnie Celsjusza, to wiadomo temperatura powietrza, a ta dolna, no to temperatura gleby. No tutaj jak widzicie kwiatuszek i 0,2 łamane na wczesna wiosna, to czyli to jest drugi dzień wiosny. Oczywiście w tym sezonie, który sobie wybraliśmy, czyli w tym sześciodniowym sezonie. Mogę sobie zmniejszyć na przykład, wciąż jest 2, ale wciąż też jest już wczesna wiosna, prawda? Jak dam sobie 12, też będzie wczesna, ale Tak samo, jeżeli sobie damy na przykład nawet 21 dni, to wczesna wciąż będzie w tych od 1 do 8 dnia wciąż będzie wczesna wiosna. No tu ciągle są rubryczki, tylko zmieniają się te ikonki tutaj z ilością dni sezonowych. No kolejnych tutaj ikonek to nie muszę tłumaczyć, więc to by było na tyle z... O, tak jak widzicie, druga ikonka od lewej strony pojawiła się, czyli opady śniegu są możliwe, więc wejdźmy sobie, kurde, z przyzwyczajenia ciągle wchodzę na ten główny panel, bo tego panelu się zazwyczaj nie używało. Tak, czyli opady śniegu, no i pochmurno. No i jak widać, śnieg zaczyna padać. Temperatury omówimy sobie w kolejnym odcinku oraz omówimy sobie również jeszcze tutaj inną rzecz. Chyba że będzie dużo do omawiania, no to jeszcze planowanie damy na inny odcinek. W tym odcinku to już to wszystko. Jeżeli masz ewentualnie jakieś pytania, napisz je w komentarzu, a ja postaram Ci się odpowiedzieć. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że Ci pomogłem. Trzymajcie się, cześć!